Motto spółki brzmi: dbamy o Ciebie i o środowisko. Przy PPK Ciebie oznacza pracowników. Bardzo cenię, mamy wspaniałych pracowników. Firma zatrudnia 190 osób i niemalże 80% pracowników jest w PPK. Dlatego też od jakiegoś czasu wspieramy ich przyszłość i dbałość o ich, można powiedzieć tak, czas srebrności, aby mogli się cieszyć życiem i dziękowali również za to, że mogli pracować w spółce Zakład Usług Komunalnych. Oczywiście pomaga nam to, ponieważ udaje nam się generować zyski i tymi zyskami właśnie poprzez większy wkład w PPK możemy zasilać przyszłość naszych pracowników. Znaczy w spółce 80% pracowników to są pracownicy fizyczni. Tutaj postawiliśmy na edukację, ponieważ nie do końca wiedzieli, co to jest to PPK i mieli jeszcze, tak bym powiedział delikatnie, złe wspomnienia z drugim filarem. I tutaj w pierwszej kolejności edukowaliśmy, że jest to zupełnie coś innego i te pieniądze w przypadku jakiegoś nieszczęścia mogą być wypłacone w każdym czasie. Niektórzy to sprawdzili i wtedy ludzie rzeczywiście uwierzyli w to i zaczęli się zapisywać. Na początku mieliśmy niecałe 50%, natomiast teraz po 4 latach jest to już niemalże 80% pracowników. Największym wyzwaniem obecnie jest to, aby pracownicy nie traktowali PPK jako konta osobistego i nie wypłacali tych pieniędzy kilka razy w roku. Natomiast w przeszłości, tak jak powiedziałem, są to w większości pracownicy, którzy nie mieli dużego do czynienia z finansami. Ich trzeba było edukować i przekonać do tego, że PPK jest instytucją i jest możliwością, tak aby zabezpieczyć ich późniejsze życie.